Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Weszło Fuksem. Dziś jest wielki dzień, no bo jak polska drużyna gra w europejskich pucharach, nawet jeśli to jest Liga Konferencji Europy, no to musimy takie dni celebrować. My, pasjonaci polskiej piłki, zbyt często takich okazji nie mamy. Dlatego dzisiaj przygotowałem kupon na mecz Lecha Poznań z Hapoelem Beer Shewa, który odbędzie się w Izraelu. Ale zanim przejdziemy do mojego kuponu, rzecz fundamentalna, kluczowa, pryncypialna, bardzo ważna po prostu. Jeżeli nie macie jeszcze konta w Fuksiarzu, możecie zarejestrować się z linku, który jest na dole. A dlaczego warto? Ano dlatego, że rejestracja z tego linku uprawnia Was do odebrania dodatkowego freebetu w kwocie dwadzieścia pięć złotych. Jedyny warunek jest taki, żeby poza tym oczywiście, żeby przez ten link się zarejestrować, żeby wpłacić co najmniej pięćdziesiąt złotych na grę w Fuksiarzu, a więc rejestrujecie się, wpłacacie, no i macie freebet dwadzieścia pięć złotych. Możecie oczywiście też skorzystać z normalnej, w cudzysłowie, promocji powitalnej. Wpadnijcie na stronę Fuksiarza i zobaczcie, jakie ma oferty dla nowych graczy. Generalnie warto, a ten freebet, o którym mówię, jest tylko dla was, czyli tylko dla widzów kanału Weszło Fuksem. Hapoel Beer Shewa, Lech Poznań. No mówiąc szczerze, nie pokuszę się tutaj o typ jeden iks dwa. Ten mecz w Poznaniu był taki na dwa razy, no ale jest pewna powtarzalność, jeśli chodzi o Lecha Poznań. Mianowicie Lech Poznań, od kiedy awansował do Ligi Konferencji, ma znakomitą defensywę. dziesięć meczów Lecha Poznań od awansu, siedem z czystym kontem i tylko siedem straconych bramek, przy czym cztery z tych goli no to mecz z Villarreal. Mecz taki trochę wyjęty z kontekstu, no bo trudno nie odebrać worka bramek od tak klasowej drużyny, zwłaszcza że Lech grał w tym meczu bardzo ofensywnie. Zatem moje myśli krążą właśnie wokół obstawienia na dobrą defensywę Lecha Poznań i kusi mnie zakład na liczbę celnych strzałów Hapoelu Beer Shewa i obstawię po kursie dwa zero, że Hapoel będzie miał poniżej cztery i pół celnych strzałów. W Poznaniu w pierwszym meczu miał ich zero, natomiast no, pamiętamy chociażby sytuację, kiedy z kilku metrów jeden z piłkarzy przeniósł piłkę nad poprzeczką w absurdalny, ekstraklasowy wręcz sposób, no ale też Lech w innych meczach nie dopuszcza po prostu rywali do tego, żeby strzelali na bramkę. Radomiak oddał dwa celne strzały w ostatniej kolejce ligowej, no ale takie strzały, że umówmy się, to raczej tylko do statystyk. Legia Warszawa nie oddała żadnego, no i wspomniany Hapoel też nie oddał żadnego, a więc trzy mecze i dwa strzały na bramkę Filipa Bednarka. No trzeba przyznać, że bramkarz Lecha Poznań ma ostatnio dość łatwą robotę. Oczywiście no tutaj w meczu u siebie może tych strzałów być nieco więcej. One mogą być też słabej jakości z dystansu. Wszystko zależy od tego, jak się ten mecz będzie rozwijał. Natomiast ten kurs sprawia, że z chęcią zaryzykuję.
Natomiast dwa zero coś bym jeszcze dorzucił. Myślę, że Union Berlin Malmo. Union ma trudną sytuację w grupie, po trzech kolejkach ma tylko trzy punkty. Jeżeli chce się liczyć, chce dać sobie taką szansę, żeby walczyć o awans z grupy Ligi Europy, no to Malmo musi po prostu pokonać, ale to się raczej wydarzy. Malmo ma zero punktów, z Unionem przegrało na własnym stadionie, teraz będą grać w Berlinie. Raczej taki pewniaczek na podbicie kursu. Stawka siedemdziesiąt złotych. Stawiam zakład. sto sześćdziesiąt trzy złote do wygrania, więc trzymajcie kciuki za defensywę Lecha, a jeśli chcecie wygrać freebet w wysokości pięćdziesiąt złotych, to mamy dla Was konkurs dla trzech pierwszych osób, które w komentarzu pod tym filmem wytypują e, dokładny wynik meczu Hapoel Lech Poznań i podadzą nazwisko przynajmniej jednego strzelca. Jeśli typujecie zero zero, to oczywiście tego nie trzeba robić. Zgarnie e, freebet w wysokości pięćdziesiąt złotych w Fuksiarzu. Jeśli nie macie jeszcze konta w Fuksiarzu, no to wiecie co robić. Link na dole i, i dodatkowy freebet. Zapraszam więc do rejestracji, do brania udziału w konkursie i zapraszam Was do subskrybowania, gdyż codziennie dzielimy się tutaj swoimi typami. Ja trzymam kciuki za Filipa Bednarka, Filipa Dagerståla i tak dalej, i tak dalej. Defensywo Lecha. Dzisiaj nie dopuszczasz do strzałów Izraelczyków.